Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach niekosmetycznych listopada. Stwierdziłam, że nagram Wam taki filmik, bo bez sensu jest łączyć po prostu um, kosmetycznych ulubieńców z niekosmetycznymi, a jest ich kilku i stwierdziłam, że chcę Wam pokazać właśnie i, i lepiej w osobnym filmie, bo i tak te filmy są takie długie. Także mm, pokażę Wam najpierw to, co mogę Wam pokazać, bo niestety dużo jest rzeczy, których nie, nie pokażę Wam, ale Wam opowiem. Także najpierw to będą herbaty z five o'clock. Ja tutaj mam czarną porzeczkę z żeńszeniem i sorbet z czerwonej porzeczki. Bardzo dobre herbaty na właśnie taki okres. Na listopad były super, bo listopad był taki właśnie bury, taki, taki brzydki, trochę mroźny, trochę chłodny, trochę jakiś taki. I te herbaty są super, bo są takie um, dosyć intensywne w smaku, dosyć mocne. Do tego ten zapach też jest bardzo wyczuwalny, tak ładnie roznosi się jakby po domu. Ale są dosyć mocne i właśnie fajnie wpasowały się na taki właśnie okres taki, taki jesienny, um, przez, przez właśnie ten zapach i ten smak, także super, bardzo, bardzo mi się spodobały, już właśnie mi się też kończą, także będę musiała zrobić jakieś zapas, zapasy. I druga rzecz, to tak, nie wiem kiedy będzie ten film, czy będzie przed haulem, czy po haulu, w każdym razie w listopadzie jeszcze e, zakupiłam torbę OBAG i muszę po prostu o niej wspomnieć, bo jest rewelacyjna i jest to po prostu mój ulubieniec listopadowy i myślę, że będzie też i, i dalszy, dlatego że jest po prostu cudowna, jest lekka, jest pojemna, super wygląda, super mi się ją nosi, jest naprawdę taka wygodna, mogę ją nosić i na przedramieniu, e, i normalnie tutaj na, na ramieniu, no po prostu jest super i do tego taka lekka, że tak naprawdę jak nie, nie włożę do niej dużo rzeczy, to, to nadal jest lekka i, i nie ma jakiegoś problemu właśnie z jakimiś ciężarami. Można tutaj schować dużo rzeczy, mm, także, także jest super. Oczywiście jest napakowana, bo ja ją cały czas noszę. Tak jak ją po prostu wzięłam, schowałam do niej raz rzeczy. Potrzebowałam w ogóle torbę, która będzie mieściła duże, duże jakieś zeszyty, jakieś A cztery książki czy coś. I ta się sprawdza do tego super, także, także uwielbiam ją i musiała się tutaj znaleźć, no bo jest cudowna i teraz tylko ją noszę tak naprawdę. I to nic, że to jest gumowa torba, bardzo mi się podoba i, i jest super. I tak, to by były już wszystkie rzeczy takie, które mogę Wam niestety pokazać. Teraz Wam opowiem może o miejscach. Jeżeli chodzi o miejsca, to ostatnimi, to, to jest tak naprawdę ulubieńcy tacy październikowo-listopadowi, bo to jeszcze z października jest trochę rzeczy. To będzie na pewno śniadaniownia i bułkę przez bibułkę. W śniadaniowni super jajecznica i bardzo dobry twarożek, bułka przez bibułkę najlepsze bajgle po prostu na świecie chyba. Po prostu strasznie takie świeże i miękkie pieczywo i, i środek, no po prostu rewelacja, po prostu pyszne. I kolejne to będzie Bubbleology. Ja się chyba uzależniłam po prostu od bubble tea, jest, to jest coś niesamowitego. W ogóle jak pierwszy raz to piłam, no to tak dziwnie było, no bo nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale spróbowałam i okej, ale jak na przykład zaczęłam pić te, te kulki z tapioki, to po prostu miałam wrażenie, że się udławię, bo one tak nagle wyskakują. No po prostu nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale e, po tym pierwszym razie po prostu przepadłam i ja mogłabym po prostu pić bubble tea non stop, bo jest no cudowne. Jest tak dobre, tak smaczne i do tego jeszcze takie pożywne mam wrażenie, że... Mm, Naprawdę, no, no rewelacja, bardzo mi zasmakowało i jak mam okazję, to zawsze sobie e, zakupię, dlatego że no, jest naprawdę super i polecam każdemu spróbować. Kto myśli nawet, że mm, to przecież jakieś dziwne jest, jakiś tam napój, herbata z mlekiem, nie wiadomo co w ogóle, no jest, jest naprawdę super, także ja polecam spróbować, żeby, żeby chociaż wiedzieć. Kolejne rzeczy to będą dwie piosenki. Pierwsza to będzie Emeli Sande Lifted. Cudowna piosenka, po prostu jest tak mm, energetyczna, jakoś tak, tak żywa, że sprawia jakoś tak, że człowiek po prostu chce coś robić, chce wstać i tańczyć albo coś robić. Jest po prostu cudowna i, i ta melodia i no po prostu strasznie mi się podoba i słucham jej cały czas. Po prostu tak naprawdę ja mam tak, że jak mi się spodoba jakaś piosenka, to słucham jej non stop, po prostu wałkuję, wałkuję, aż mi się nie znudzi. I tak właśnie było z tą piosenką. Bardzo ją lubię, bardzo mi się podobała i, i naprawdę no ma coś w sobie takiego, że, że mnie porywa. I druga piosenka to będzie piosenka Moniki Urlik, Nie wie nikt. I to jest piosenka, którą odkryłam w zasadzie dzięki, dzięki Olesce, bo ona wrzuciła ją na Facebooka. Ja się zastanawiałam, co to za piosenka, pewnie gdyby nie ona, to bym jej w życiu nie znalazła. To jest faktycznie piosenka, która była w odcinku Sprawa Agaty. Cudowna piosenka. No, to też jest piosenka, którą właśnie słuchałam na zmianę. Jak ją włączyłam, to słuchałam non stop. Po prostu cudowna. Ta dziewczyna ma piękny głos i ten tekst jest tak, tak mądry i tak życiowy, że naprawdę, no po prostu mogłam jej słuchać cały czas. No po prostu piękna piosenka. I jeszcze Wam powiem, że tak nie pomyślałam o tym wcześniej, ale ja bardzo lubię oglądać Prawo Agaty i teraz strasznie żałuję, że się skończyło. Obejrzałam wszystkie odcinki już jakiś czas temu i jakoś tak poczułam taki niedosyt, wiecie, że, że coś się skończyło i że ja bym chciała dalej oglądać i że nie mogę i jest mi trochę przykro. No ale będzie na wiosnę znowu nowe odcinki, także będzie okej. I ostatnia rzecz, o jakiej chciałam Wam powiedzieć, to będzie kanał na YouTube, który odkryłam całkiem przypadkiem. I nawet całkiem przypadkiem, naprawdę, rzuciło mi się coś i stwierdziłam, że kliknęłam chyba z nudów i będzie to kanał Mówiąc Inaczej, który jest takim kanałem o poprawnej polszczyźnie, powiedzmy. Bardzo mi się podoba i ym, poczucie humoru dziewczyny i to, jak opowiada o różnych rzeczach. Oczywiście, ja uważam, że ja nadal popełniam błędy mimo wszystko, jak mówię i, i to wszystkiego, co ona mówi, też się nie stosuję, bo e, wydaje mi się, że nie, nie, ja wiem lepiej i ja sobie będę tak mówić. E, ale bardzo miło jest posłuchać czegoś i nawet jeżeli coś zosta- zostanie w głowie, to bardzo dobrze. E, nie wiem, no, ja na przykład chyba nie potrafię akcentować, nie wiem, wydaje mi się, że nikt się nie zastanawia nad tym, jak mówi, dlatego te akcenty, no niby wiem, jak, jak się powinno mówić, ale przecież nie będę mówiąc liczyła sobie sylab, więc, więc nie wiem, czy na przykład dobrze to robię, ale, ale pomijając to, yy, bardzo fajny kanał, bardzo mi się podoba i właśnie nawet jeżeli coś zostanie w głowie, niewiele, ale, ale to jest zawsze, zawsze dobrze jakby, nie wiem, uczyć się albo dowiadywać się nowych rzeczy, albo wiedzieć, jakie, jakie ktoś błędy popełnia, jak powinno być poprawnie, to jest zawsze bardzo dobrze, także bardzo mi się ten kanał również spodobał. Fajnie, że go odkryłam i, i obejrzałam wszystkie filmy, także, także teraz czekam na następne. I to by było wszystko w zasadzie, co chciałam Wam powiedzieć. Widzę, że ten filmik nie jest aż tak długi jak zawsze, ale to dobrze, bo to będzie jeden z krótszych przynajmniej. Dajcie znać, czy takie filmy Wam się podobają, bo mi się wydaje, że lepsze jest właśnie tak nie łączyć kosmetycznych z niekosmetycznymi. Ja zawsze tych rzeczy trochę jest, także jak będę coś miała ciekawego, to myślę, że Wam będę pokazywać. I ja się z Wami już żegnam i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!